Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do filmu pod tytułem Co takiego wyjątkowego ma w sobie gra Manhunt. Moi drodzy, pierwszą cechą, która wyróżnia ten tytuł, to miasto Conker. W mieście tym aż roi się od wszelkiego rodzaju zbirów, bandytów, wykolejeńców i zwyrodnialców, którzy zamieszkują obskurne kamienice, złomowiska lub też snują się po ulicach w oczekiwaniu na jakąś niewinną ofiarę i samo to już mocno zagęszcza klimat. Już na samym początku rozgrywki gra daje nam jasno do zrozumienia, że do wyboru mamy tylko dwie opcje. Albo będziemy myśliwym, albo zwierzyną. Innej drogi nie ma. W grze naprawdę musimy rozważnie stawiać każdy krok, bo jeden nieostrożny ruch i możemy wpaść w łapska jakiegoś gangusa, który z przyjemnością skręci nam kark. I ten element ciągłego zagrożenia jest fenomenalnym budulcem klimatu, dzięki któremu na własnej skórze możemy odczuć, że Conker to miasto mordu i zbrodni. Kolejnym oryginalnym elementem są egzekucje. I nie mówię tutaj o egzekucjach samych w sobie, które nawiasem mówiąc przysporzyły grze sporo kłopotów i kontrowersji. Wiadomo, odcinanie kończyn, głów i obnażone wnętrzności to w Manhuncie chleb powszedni. Mam na myśli element psychologiczny. Ta gra pokazuje nam, że odpowiednio sterowany i urobiony człowiek może posunąć się do takich rzeczy, o które sam by się nigdy nie podejrzewał, ba, nawet by o nich nie pomyślał. Przecież ten tytuł pokazuje nam sceny i akcje, do których nie posunąłby się żaden normalny człowiek. Nawet nienormalny człowiek by czegoś takiego nie zrobił, coś takiego może zrobić tylko bestia ludzka. I to jest właśnie najstraszniejsze, że człowiek może mieć tak wielki wpływ na umysł drugiego człowieka, że może go pokierować do najstraszniejszych i najokrutniejszych zbrodni. To moim zdaniem jest dużo bardziej przerażające niż krew i latające flaki. Kolejną oryginalnością tego tytułu to poczucie zaszczucia. Gra chwyta się bardzo kontrowersyjnego tematu, jakim są filmy typu snuff. Wiecie, kręcenie najbardziej wynaturzonych i brutalnych zbrodni, wykonywanych tylko i wyłącznie na potrzeby nagrania. W Manhuncie bierzemy udział w jednym z takich filmów. Jesteśmy ciągle w oku kamery, z głośnika dobiegają polecenia, gdzie mamy się udać i co mamy robić. Reżyser śledzi każdy nasz krok, kontroluje każdy nasz oddech. Mamy poczucie permanentnej inwigilacji i ciągłego nadzoru. W sumie jesteśmy tylko marionetką w tym krwawym spektaklu i tam idziemy, gdzie ktoś pociągnie za sznurek i ten element w tej grze jest po prostu wykonany i poprowadzony w sposób mistrzowski. Zaryzykuję stwierdzenie, że Manhunt potrafi dać poczucie zaszczucia lepiej niż niejeden rasowy horror, mimo iż gra do gatunku horroru się nie zalicza.
Ostatnim elementem, który według mnie czyni grę Manhunt tytułem wyjątkowym i ponadczasowym, to jeden z głównych antagonistów. Mowa tu oczywiście o Pixim. Seryjny morderca, maniak, uwielbiający zadawać ból zarówno sobie, jak i innym. Wyposażony w piłę łańcuchową i noszący maskę ze skóry świni, stąd wziął się jego przydomek. Widać, że twórcy bardzo mocno inspirowali się postacią Leatherface'a z filmu Teksańska masakra piłą mechaniczną, o czym świadczy zarówno wygląd zewnętrzny, jak i charakter Pixiego. I teraz pytanie, dlaczego ten złoczyńca wrył się tak mocno w pamięć graczy? Wydaje mi się, że całokształt jego charakteru, zachowań i tego, w jaki sposób poznajemy tego bossa, sprawił, że po prostu ciężko o nim zapomnieć. Przecież w pierwszej cutscence, w której brał udział Pixie, widzimy, jak ludzie Starkweathera dokarmiają przykutego łańcuchami Pixiego jakimiś obrzydliwymi ochłapami, w skład których wchodziło najprawdopodobniej ludzkie mięso. A dzieje się to wszystko w jakimś obskurnym, przerażającym legowisku w akompaniamencie dzikich kwików złoczyńcy i takie sceny naprawdę mocno potrafią zapaść w pamięć. Ale wydaje mi się, że najgłębiej zapadającą w umysł sceną jest walka z Pixim i jej finał, w którym to obcinamy mu jego ręce, czy też racicę jego własną piłą. To naprawdę było mocne widowisko. Jednak legendy i mity o Pixim również przyczyniły się do tego, że stał się on jednym z najbardziej rozpoznawalnych growych złoczyńców, co tylko i wyłącznie świadczy o tym, jak mocno w świadomości graczy utkwiła ta postać. Tak, moi drodzy, wyglądają cechy, które według mnie świadczą o tym, że Manhunt jest tytułem oryginalnym, klimatycznym i ponadczasowym. I ogromnie jestem ciekaw, co wy sądzicie o tym tytule i co według was świadczy o tym, że ten tytuł jest tak ponadczasowy. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co o tej grze sądzicie. No i moi drodzy, to w zasadzie tyle. Trzymajcie się i cześć!